Ła! Teraz masz pancerza od cholery. Cała klata. Brzuch. Nawet tył. Plecy ochrona. Ręka. Jest git. Teraz jesteś ładnie opancerzony. Ty masz siłę w tym biegać, to naprawdę. dwadzieścia tysięcy za parę, kurczę, pasków metalu. Jaki interes.
Isaac. Damn, you scared me. The place is making me jumpy. Fucking asteroids coming through the roof.
<laughs>
Look, I know Kendra doesn't trust me, but I don't know anything about a marker or anything else. This is supposed to be a repair mission.
Pieprzony asteroid.
Plain and simple. This mess is the asteroid defense system. I can fix these boards, but the main power routing is shot.
O, trochę dużo.
You're gonna have to reroute them manually through at least three junction boxes to activate the primary cannon. Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes.
Mogę usiąść?
By the way, Isaac, be careful. I saw something out there. I don't know what. I only got a glimpse. It was big. Really big.
No i co teraz mam zrobić? Aha, mam iść tutaj. Gdzie mam teraz iść? Na górę?
Shit! Stand back! Thought that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily.
Kapsuły? Aha. Pozdro. Muszę kontrolować nagrywanie, bo coś się upierdzieli. Coś, co mi się nie podoba. O, w mordę.
I wish I can't punch through that thing, though.
Shoot it in the back, Isaac.
Już?
Quarantine lifted.
Ha! Poczuj moc Isaaca. Skurczybyku. Ale otworzył mi drzwi.
Isaac, make us whole again.
Ja pierdzielę, ty. I schizy mam.
Atrium elevators are now online.
No, weź to. Przyda się. Warsztat. Upgrade'ować trzeba. Ile mam? Dwa tylko? Ale dupa. Jeden na punktów wytrzymałości damy. A to nic nie mam. Ale lipa. Ha. Dobra. To plik dam jeszcze tlen. Przyda się. Ciut więcej będę miał. Tak na, nadupia to?
This is mutiny. You'll all be tried for mutiny. Kyle, make them listen to reason. Settle down, Ben. Hold him. By Maritime Law, Article fifty-four sixty-nine, I hereby declare Captain Benjamin Mathius unfit for duty. The marker must be delivered to the church. Terrence, please. I'm sorry, Ben, but I can't let you do this. Traitor. Heretic. Hold his head. Murderer! Hold him!
Centralnie w oczko dostał.
Dead. No, it was an accident. I, I had to stop him.
Arrest the doctor.
Ale pedały. Będę zapisywał jednak na dwa save'y. Żeby w razie czego jak się coś spitoliło, bym mógł nagrywać dalej. A ty robaczku. Myślę, że się nie zauważę, co? Cwaniaczku ty.
Dobra, staza full. Mamy też napalm.
It looks like some of the gravity plating is malfunctioning. Keep an eye out for any kind of distortion effect coming from the floor. It could be dangerous.
A, to. Wiedziałem, <laughs> wiedziałem. To poszycie grawitacyjne. Ale cwaniak, bokiem przyszedł. Dawaj to. O Boże. Co za cwaniaki z nich? Leżą, niby nie żyją i nagle atakują, no. A, tam jest to. I co sobie możesz? Wypróbujemy na, na nim to. O, o. Tak ładnie się palimy. Jednak napalm pod spacją jest lepszy niż ten zwykły. To działa prawie jak kurczę miotacz ognia. <laughs> Tylko stazę mam? Chyba miałem coś więcej niż malutki jakiś potworki. Jest! Dostał w rączkę. Jeszcze mam jedną.
Jak dobrze, że mam te... Ileż tego mam? Nie muszę oszczędzać. Najwięcej mam, kurczę, do pistoleciku teraz, no. Się wszystko zmienia. Kurczę. Które to było? Jedynka.